Jest z nami Mateusz Klich. Mateusz, przede wszystkim zacznę od tego, że imponuje mi, jak wyglądacie fizycznie po ciężkich sezonach, po, wydawałoby się, jak wszyscy koledzy mówią, ciężkich kilku dniach. Fizycznie na tym meczu wyglądaliście bardzo dobrze.
Tak, aczkolwiek wydaje mi się, że możemy lepiej i mieliśmy ciężki tydzień. Nie chcę tutaj, wiadomo, wymówek żadnych używać, ale był ciężki tydzień i wydaje mi się, że potrzebujemy trochę więcej świeżości i będzie to wyglądało jeszcze lepiej. Aczkolwiek, no tak, pan wspomniał, były momenty, gdzie wyglądało to fajnie.
No tak, bo były momenty, kiedy po przejęciu piłki bardzo szybko albo ty, albo Grzesiek rozrzucaliście te piłki, z czego też się tworzyły sytuacje, z czego też była sytuacja bramkowa, ta na 1-0.
No tak, chcieliśmy wyjść wysoko, chcieliśmy ich spresować i wiadomo, jeżeli rywal gra długą piłką, ciężko jest spresować, no bo grają długą piłką, ale jak starali się rozgrywać od tyłu, to staraliśmy się z Grzesiem podchodzić wysoko i potrzebujemy, żeby nasza linia obrony też nie bała się i za nami wysoko wychodziła i wtedy myślę, że będzie to wyglądało jeszcze lepiej.
A czy zgodzisz się, że niepotrzebnie się cofnęliście po tej bramce? Bo te pierwsze 15 minut było imponujące. Ja wiem, że musi być arytmia, że trzeba zaatakować, trochę się cofnąć, odpuścić.
Zgadzam się, zgadzam się. No, niepotrzebnie zostaliśmy zepchnięci, bo nie wydaje mi się, byśmy się cofnęli, nie chcieliśmy się cofnąć, więc zostaliśmy zepchnięci, więc nad tym musimy pracować, ale do tego trzeba, wiadomo, dużo zgrania, dużo, dużo treningu, gdzie skład też nie ma się ukrywać, był eksperymentalny i tego zgrania nie było i ciężko było jakby spresować ich z przodu naszą piątką w środku, że tak powiem, napastników i my z Grześkiem, ale tylko nam może pomóc i tylko się trzeba zgrywać teraz.
Biorąc pod uwagę, jakim składem wyszliście, to naprawdę to było imponujące i zapytam wprost, można być optymistą? Czy to za wcześnie, żeby dzisiaj jakiekolwiek wnioski wyciągać po tym meczu? Trudny rywal, twardy mecz, jak właściwie w Anglii o punkty, a jednak wyciągnęliście remis z drużyną, która gra prawie w optymalnym składzie.
Myślę, że można być, bo wyglądało to fajnie momentami, a jeżeli przyjdzie świeżość, to wydaje mi się, że będzie jeszcze lepiej wyglądało. Także widać, że chłopacy przyjechali na kadrę, niektórzy nie mają dużo występów i wyglądają dobrze fizycznie i na tym treningu, bo na treningach było widać, jak zaangażowani są wszyscy. Także ja jestem optymistą i wiadomo, nie chcę tutaj popadać w jakiś hura optymizm, ale po tej ciężkiej pracy, którą wykonaliśmy w pierwszym tygodniu, teraz zaczynamy następny tydzień i mam nadzieję, że będzie lepiej.
Ale widać w twojej grze dojrzałość, odpowiedzialność. Zapytam tak, jaka jest różnica między Mateuszem Klichem dzisiaj, a tym, który pukał do tej reprezentacji Adama Nawałki, kiedy jeszcze zagrałeś z Gibraltarem?
To ile to lat temu było?
No,
No właśnie tyle lat różnicy, to jest doświadczenie, wydaje mi się, parę lat na tym jednak zachodzie się starałem utrzymać i teraz za wszelką cenę nigdy nie chciałem wracać do Polski, tylko chciałem grać na zachodzie i wydaje mi się, że to zaowocowało. Doświadczenie z Holandii, z Anglii i teraz gram w najlepszej lidze na świecie, gdzie nie jest łatwo, więc mam nadzieję, że to jest to.
tego zazdroszczę, dziękuję bardzo.
Dziękuję.